Jechało pod rząd jakieś siedem samochodów. Generalnie wszyscy, i kierowcy, i pasażerowie z aut oglądali się za mną. <laughs> Nagrywam teraz ten materiał, gdyż nastąpiła pewna korekta moich planów. Chyba za wcześnie <laughs> pochwaliłem Italię za uporanie się ze śmieciami. Masakra. Jest idealnie cieplutko, wręcz słońce delikatnie przypieka. Nie tak dawno, jakieś piętnaście minut temu, poczułem, że zrobił mi się odcisk pod skórą na prawej stopie przy palcach na poduszce. I tak naprawdę nie czekając długo znalazłem pierwsze możliwe miejsce. Bardzo szybko je znalazłem. Zmieniłem skarpetki, które jednak mogły być po wczorajszym mokre i przepłukałem wodą, którą miałem, tak żeby zmyć sól ze skóry. Mam nadzieję, że to pomoże. Czuję lekki dyskomfort, ale liczę na to, że nie dojdzie do takiej kontuzji jak w trakcie przejścia szlaku karpackiego, kiedy tak naprawdę przeżywałem katusze. Mówię o tym głównie po to, żebyście wiedzieli, w takich sytuacjach trzeba reagować natychmiast, bo później może to się skończyć bardzo źle. Wiem to z własnego przykładu. Jest Floryda, jest Sycylia, są palmy. Wszystko tak, jak powinno być. O, takiego miejsca chyba szukałem.
You know, I know you're making up the truth. Why can't I go before I lose my cool? I love you even if it's difficult. Mm-hmm. Mm-hmm. Don't worry just because I need to leave. Don't mean I'm sick of us, of you and me. I'm just not good at showing sympathy. Give me a break. I'm not angry anymore, just a little bit.
Jak widzieliście, wypiłem kawusie. Oczywiście postawiłam je na nogi, jednak włoska kawa to jest to, co niedźwiadki lubią najbardziej. Zapłaciłem tylko dwa euro za podwójne espresso, a nagrywam teraz ten materiał, gdyż nastąpiła pewna korekta moich planów. Otóż z Florydy chciałem iść do miejscowości praktycznie przedmieść Syrakuzy, tak aby kupić kartusz gazowy. I właśnie sobie siadłem w kawiarence, aby go zamówić. Okazało się, że się wysprzedał i w tym akurat sklepie nie ma już jego w asortymencie. Dlatego niedużo myśląc, przerzuciłem się na same miasto Syrakuzy, zarezerwowałem hostel. Z dwóch powodów. Pierwsze, muszę się troszkę odświeżyć. Po drugie, dzisiaj ma być znowu dwa stopnie, a jeżeli mam taką możliwość, to chyba jednak wolę spać w łóżku i nie tracić energii na walkę z chłodem. Ostatnie dwie noce, nawet trzy noce słabo się wyspałem, więc bardzo mi się to przyda. Pojutrze nocleg niespodzianka, ale o tym trochę później. Zawijam się w takim razie i zasuwam do Syrakuz. Mam jakieś dwanaście kilometrów. Wszyscy tutaj chodzą w kurtkach ciepłych, być może puchowych i patrzą się na mnie niesamowicie zaskoczeni, widząc mnie w koszulce na krótki rękaw. Ach, ci obcokrajowcy. Urocza plantacja cytrynek. Musicie mi wierzyć na słowo, bo nie udało mi się tego nagrać. Całkiem niedaleko za skrzyżowaniem szedłem po drodze i jechało pod rząd jakieś siedem samochodów. Generalnie wszyscy, i kierowcy, i pasażerowie z aut oglądali się za mną. <laughs> Ale to wszystko tak z uśmiechem, pozytywnie. E, ciekawa reakcja, <laughs> budująca. I mnie, i na pewno ich. <laughs> Chyba za wcześnie <laughs> pochwaliłem Italię za uporanie się ze śmieciami. Masakra. No nic, tak też i bywa.
Powiedz, czy nie fantastyczny widok. Na dole sad mandarynek, a w oddali piękne klify z piaskowca, jak sądzę. Niesamowite. Przyjeżdżaj, oglądaj, ciesz się tym widokiem. Jest idealnie cieplutko, wręcz słońce delikatnie przypieka. Piękne krajobrazy, dużo zieleni, <laughs> dużo kwiatów, dużo owoców. Brak słów. Brak po prostu słów. To się dzieje naprawdę. Po raz kolejny. Miejscowość, którą widać w oddali, to miasto Belvedere. Ciężko sobie wyobrazić, żeby w naszym kraju ktokolwiek dopuścił do takich wysypisk bezpośrednio przy drodze. Albo miejska, albo gminna, raczej gminna. Tak, duży kontrast, duży kontrast z tą piękną wyspą, którą do tej pory oglądaliście razem ze mną. Tym razem będzie cytrynka. Leżała sobie taka biedna przy krawężniku. Nie mogłem przejść obok niej obojętnie. Pochodzi z plantacji, ale podniesiona z ziemi za ogrodzeniem przy krawężniku. Zmarnowałaby się, a tak trafi w dobre ręce i dobry żołądek.
Widzicie tutaj przy drodze? To są gałęzia. Widzicie, tutaj przy drodze leżą gałęzie z drzew oliwnych. Są to takie, jakie pokazywałem na vlogu w... pod drzewami. I to, co jest przerażające, to to, że plantator przywiózł je tutaj i zrzucił na pobocze, po prostu żeby gniły albo żeby ktoś je zabrał. W tej sytuacji mamy pewność, że to nie emigranci wywożą te śmieci. A dla odmiany jakiż ładny widoczek. Kaktusy, a w tle ruiny. Pięknie. A chciałem mieć suche buty. Cholera. Ciekawe, jaka tu głębokość. Ale nic nie zrobię. Nie mam opcji. To pewnie jakiś strumyk sobie płynie i w ten sposób przemierza tą drogę. Idę na pięcie. To jest ta stopa, gdzie robi mi się odcisk. Nie chcę po prostu zamoczyć skarpety. Mam nadzieję, że w porę zacząłem to robić. Zobaczcie, jaki pałacyk. Widać go było z góry, ale z tego miejsca wygląda naprawdę imponująco. Dookoła same opuszczone budynki. Bardzo chętnie zerknę tutaj, podejdę bliżej. Ja tu chętnie tam wszedł. Znasz mnie, ale domyślam się, że brama będzie zamknięta. A szkoda. Naszła mnie taka konkluzja, że gdyby nie to, iż zarezerwowałem już hostel, to przecież tutaj byłaby naprawdę fajna miejscowa na spanie. Gdzieś u góry na sto procent bym się przytulił.
A, i jeszcze antyki. Nie wchodzę, bo jest dużo gołębi, na pewno mnie obstrzykają. Ale nie zdziwiłbym się, jakby to coś było z litego drewna. Hm. I ptaki na to pstrykają. Tak to już bywa na tej Sycylii.
Kim ja bym był, gdybym właśnie teraz serdecznie i szczerze nie podziękował Wam za Wasze zaangażowanie w poprzedni film. Wasze łapki, komentarze i subskrypcje spowodowały, że jak na tą chwilę było najwięcej otwarć w tej serii. Jeszcze raz serdecznie dziękuję tym, którzy to zrobili, a do tych, którzy jeszcze nie, apeluję, aby to uczynili. Zostańcie częścią naszej małej społeczności łowców przygód, tą częścią aktywną. Tradycyjnie dziękuję za obejrzenie całego odcinka i zapraszam na kolejną część. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia na szlaku.